Nosisz przedłużane rzęsy? Powinnaś to wiedzieć. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o czymś, co z pozoru wydaje się takie oczywiste. Bo czym tak naprawdę w stylizacji rzęs są zalecenia i których zaleceń warto posłuchać, a które trzeba odpuścić. Ten odcinek będzie taki dla klientek po klientkowemu, abyśmy zrozumiały, co tak naprawdę z tymi naszymi sztucznymi rzęsami powinnyśmy robić, aby cieszyć się tą stylizacją dłużej i aby dłużej lepiej wyglądała, bo przecież o to w tych zaleceniach pielęgnacyjnych chodzi. Abyśmy mogły się bliżej poznać, bo być może jesteś tutaj pierwszy raz, przedstawię się. Nazywam się Monika Mroczka i kanał Rarities i odcinki Staję na rzęsach prowadzę po to, aby zwiększyć świadomość nie tylko stylistek rzęs, ale właśnie również nosicielek, czyli naszych klientek. Sama jako klientka zdecydowałam się na rzęsy. Jestem stylistką i klientką. Dlaczego podjęłam decyzję o tym, aby nosić przedłużane rzęsy? To bardzo proste. Chciałam zwiększyć swoją wygodę, lepiej wyglądać i przede wszystkim zaoszczędzić czas, którego zwykle rano, wieczorem jest bardzo mało. Jeżeli z podobnych powodów zdecydowałaś się na przedłużane rzęsy, to w tych powodach nie ma ograniczeń. Czyli decydując się na rzęsy, nie chciałam usłyszeć listy zakazów, nakazów, których nie mogę i muszę robić, aby nosić rzęsy. Po prostu chciałam zwiększyć swój komfort, a nie się ograniczać. Dzięki temu, że jestem stylistką rzęs, doskonale wiedziałam, co im służy, a co im nie służy. Ale jakie duże jest moje rozczarowanie, kiedy widzę, ile klientek naprawdę totalnie nie wie, jak zwiększyć komfort i tymi niepoprawnymi zaleceniami pielęgnacyjnymi tylko utrudnia swoją sytuację. Zacznijmy od obalania mitów. Pierwszy, największy mit: rzęs nie wolno moczyć 24, 48, a co niektórzy nawet mówią 72 godziny po zrobieniu. To jest nieprawda. To jest pierwszy mit, który właśnie teraz obalamy i jeżeli jesteś klientką i nosisz przedłużane rzęsy, to nie musisz uważać na wodę. Możesz je moczyć od razu po zrobieniu, a nawet warto czasami świeżą aplikację ochlapać zimną wodą. I wcale ci się nie przesłyszało. To jest bardzo ważne. Rzęsy można moczyć. Dlaczego zatem stylistki często powtarzały ten tekst o tych 24 godzinach zabezpieczenia?
Stylizacja rzęs swój początek miała w 2005 roku. Wtedy na rynku królowała metoda 1 do 1 i kleje, którymi była wykonywana ta stylizacja, były zupełnie inne. To były kleje gęste, wysokooparowe i przede wszystkim wolno schnące i to nie były kleje dotykowe. Stylizacja rzęs dynamicznie się rozwijała i wraz z rozwojem dynamicznym naszej branży pojawiły się nowe techniki, metody, metody objętościowe, a wraz z nimi pojawiły się świeże, ulepszone preparaty. Jednym z nich jest klej. Klej do stylizacji rzęs aktualnie jest to klej dotykowy, szybko schnący, niskooparowy i przede wszystkim jest klejem, który jest dynamiczny, błyskawiczny. I już nie jest gęsty, to rzadkie kleje. Ta różnica w teksturze naszego kleju też ma swoje pewne konsekwencje. Kleje dotykowe polimeryzują od razu po dotknięciu rzęsy naturalnej. Spoina między rzęsą syntetyczną a rzęsą naturalną powstaje bardzo szybko, dynamicznie, jak sama nazwa mówi, dotykowo. W tych klejach gęstych, wolno schnących, które wcale nie były dotykowe, które ślizgały rzęsę po rzęsie, rzeczywiście polimeryzacja zachodziła zupełnie inaczej, ten proces był bardzo długi i często tak po prostu dla lepszej ochrony i uwagi przekazywało się informacje o 24 godzinach niemoczenia. Aktualnie w tej odświeżonej wiedzy z nowym preparatem na rękach, z nowymi technikami i możliwościami, kiedy praca jest dotykowa, jest to naprawdę już tylko mit, bo takich klei już nie ma. Kleje polimeryzują szybko. Co zatem powinnam wiedzieć jako klientka? Że rzęsy można moczyć, a nawet zimna woda jest im zalecana i wskazana zaraz po skończonej aplikacji. Dzięki temu, że swoją świeżą aplikację ochlapiesz wodą zimną zaraz po zrobieniu, możesz zmniejszyć ryzyko wystąpienia alergii, zmniejszyć podrażnienia, które mogą pojawić się przy szybkiej, dynamicznej pracy z klejami cyjanoakrylanowymi i przede wszystkim spowodujesz takie uczucie nawilżenia i ulgi przy powiece. Dlatego nie bój się wody. Jeżeli nosisz przedłużane rzęsy, powinnaś to wiedzieć. Jeżeli jesteś stylistką rzęs i zainteresowało Cię to, o czym mówię, to na pewno od razu w głowie rodzi Ci się pewna obawa. Czy oby nie spowoduje szokowej polimeryzacji?
Szokowa polimeryzacja jest to efekt zbyt szybkiego budowania spoiny. Do szokowej polimeryzacji doprowadzimy wtedy, kiedy będzie czegoś za dużo. Tak, tym czymś może być woda, ale tylko wtedy, kiedy budujemy wiązanie. Czyli jeżeli rzęsa jest mokra po skończonej stylizacji, to nie grozi nam efekt szokowej polimeryzacji. Ale jeżeli w trakcie tworzenia wiązania, czyli kiedy przykładasz rzęsę syntetyczną na rzęsę naturalną, rzęsa jest mokra, to wtedy może dojść do efektu, do reakcji szokowej polimeryzacji, której towarzyszy wytrącenie białego osadu. Dlatego nie martw się, Twojej klientce nie grozi szokowa polimeryzacja, a wręcz przeciwnie, przy takim ochlapaniu świeżej stylizacji możemy nabawić się tylko utwardzonej, zabetonowanej aplikacji, a przecież na tym nam zależy, zniwelujemy oparowość kleju i możemy nawet pozbawić oko alergii, bądź ewentualnie właśnie zmniejszyć ryzyko wystąpienia alergii. Co jeszcze powinnaś wiedzieć, jeżeli nosisz przedłużane rzęsy? Skoro wiemy, że z wodą się zaprzyjaźniamy, to kolejny bardzo ważny krok to ta higiena. Nie wiedzieć czemu dużo o niej się mówi, a i tak klientki mają obawy przed tym, aby umyć oko, aby wykonać porządną higienę brzegu powieki. Jeżeli macie w rękach dobry produkt i wiecie, czym myjecie to oko, to tam nic się strasznego nie stanie. Zazwyczaj jak pytam klientek, dlaczego tego nie robią, to mają dwie bardzo ważne obawy. Boją się, że rzęsy wypadną szybciej lub mówią, że szczypie je to w oczy. Dlatego teraz obalę to i powiem Wam, co może dobrego przynieść świadoma pielęgnacja i higiena okolicy oczu. Aby lepiej Ci to zobrazować, z pomocą przyjdzie funkcja rzęsy. Czy wiesz, po co mamy rzęsy na oczach? Przede wszystkim chronią nasze oko przed urazami mechanicznymi. Zbiera się na nich kurz, pył i ewentualnie wszystko to, co mogłoby się dostać do oczu, w pierwszej kolejności osadzi się na naszych rzęsach. Jak się domyślasz, kiedy je przedłużymy i zagęścimy, to będą łapały więcej zanieczyszczeń. Dlatego warto zadbać o higienę okolicy oczu, bo szkoda by było, żeby młoda, piękna kobieta nabawiła się jakichś niespodziewanych gości w okolicy rzęs, a to niestety często się zdarza. I tutaj z pomocą idą produkty typowo pielęgnacyjne do oczu. To nie może być produkt do ciała, do twarzy, do włosów, szampon na głowie, bo wtedy ryzyko szczypania jest naprawdę duże. A dodatkowo, czy zwracasz uwagę, jaki szampon kupujesz do włosów?
Zazwyczaj szukasz tego wyszukanego, idealnego, tego nawilżającego, tego do włosów farbowanych bądź do włosów z dużą objętością. Wybierasz dobry szampon. Zazwyczaj wybierasz super odżywkę. Czy wiesz, że przy rzęsach to również ma znaczenie, po jaki szampon sięgniesz, czyli jaki produkt do higieny okolicy oczu, jednego z narządów zmysłu, żeby nie powiedzieć, że najważniejszego, wybierasz, ma bardzo duże znaczenie. A my często jako klientki nie zwracamy uwagi. No, prosiła, żebym je myła, to wezmę nawet mydło i przemyję. No i wtedy niestety ryzyko tego, że ta higiena nie będzie odpowiednio zadbana, jest bardzo duże. Dlatego naprawdę zaufaj swojej stylistce. Z pewnością poleci Ci produkt, który będzie nie tylko myjący, ale przede wszystkim, co bardzo ważne w okolicy linii powieki, nawilżający. Takim jest chociażby szampon chrissanthie, którym ja pracuję od wielu lat i naprawdę pomógł mi nie tylko w sprawach przy oczach, ale również stosuję ten produkt jako kosmetyk do mycia całej buzi. W jego składzie znajdziecie wyciągi z oleju z drzewa herbacianego, który działa łagodząco, antyseptycznie, antybakteryjnie i naprawdę może przynieść dużo dobrego w okolicy oczu. Jego działanie nawilżające powoduje, że powieka nie jest ściągnięta i Ty, jako osoba, która nosi przedłużane rzęsy, powinnaś wiedzieć o tym, że zarówno je myjemy, ale warto też zadbać o nie od strony pielęgnacyjnej. Dlatego z tego filmu na pewno powinnaś zapamiętać. Moczę rzęsy i nawet zalecam zaraz po aplikacji zwilżyć je zimną wodą, a dodatkowo dbam o ich higienę, ale kosmetykiem pewnym, sprawdzonym. Zapytaj swojej stylistki, co ona rekomenduje. Ja mogę od serca polecić Ci produkty z linii chrissanthie. Link do tych produktów oczywiście wstawię Ci pod tym odcinkiem. Skoro już wiem, jak pielęgnować, skoro wiem, że woda nie stanowi żadnego ograniczenia, to tak naprawdę czy jest coś, co powoduje zatarcie linii komfortu, kiedy nosisz rzęsy? Jest taka jedna rzecz, o której warto pamiętać i jej nie to, że unikać, ale nie stosować w nadmiarze. Mowa tutaj o skrajnie wysokich temperaturach. Nasze rzęsy, a raczej spoina rzęsa-rzęsa, czyli tam, gdzie mamy wiązanie kleju, nie lubi wysokich temperatur. Ale to nie chodzi o to, że od jednego wyjścia na saunę zostaniesz bez sztucznych rzęs. To tak nie działa, że one nagle wszystkie się wysypią. Jednak nadmierne, Uczęszczanie na saunę i przegrzewanie tej spoiny może spowodować, że w szybszym czasie one wypadną. Ale nikt ci nie powiedział, że masz z tego rezygnować. Podobnie jak na przykład z piciem gorącej kawy z rana. Nie musisz tego kubka trzymać bardzo blisko rzęs codziennie, bo to może spowodować, że rzeczywiście duża para, ciepła temperatura spowoduje obniżenie tej trwałości wiązania i rzęsy zaczną się sypać. Ale nie musisz rezygnować z kawy. I tak jest z wieloma rzeczami, gdzie mamy do czynienia z wysoką temperaturą. Staraj się szukać rozwiązań. Na przykład jeżeli aktywnie uprawiasz jakiś sport, bądź często jesteś na siłowni, gdzie przegrzewasz bardzo mocno temperaturę swojego ciała, możesz do torby treningowej wrzucić tonik, tonizować swoją skórę przed i zaraz po treningu, co spowoduje ograniczenie przegrzewania w okolicy oczu. To bardzo ważne i taka cenna wskazówka. Jeżeli uwielbiasz wypiekać torty, ciastka, ciasteczka i masz duży kontakt z piekarnikiem, to raczej logiczne, że głowy do piekarnika nikt nie wkłada. Dlatego ograniczaj te miejsca, w których jest bardzo gorąco, ale nie musisz z nich rezygnować. Staraj się szukać rozwiązań, bo tak naprawdę twoje rzęsy, które już zdobią oczy, nie lubią po prostu wysokich temperatur. Z wodą są zaprzyjaźnione, z kosmetykami pielęgnacyjnymi również powinny, a od wysokiej temperatury raczej uciekamy. Na co jeszcze warto zwrócić uwagę? Pamiętaj, aby rzęsy nie ulegały dużym różnicom temperatur, czyli z minus 20 wchodzę do plus 20. Staraj się to robić troszeczkę płynniej, bo takie duże, skrajne wahania temperatur mogą spowodować dokładnie to samo, co wysoka temperatura, czyli wiązanie pęknie i rzęsa będzie spadała. Jeżeli mimo zastosowania tych kilku wskazówek, o których Ci powiedziałam, Twoje rzęsy dalej niesfornie odpadają i obwiniasz za to biedną stylistkę, to powiem Ci coś jeszcze. Bardzo duże znaczenie ma to, jak Ty żyjesz, bo to od Ciebie zależy, w jakim stanie jest Twoja rzęsa, a na zdrowym włosie wszystko się lepiej trzyma. Dlatego zwracaj uwagę na to, co jesz, zwracaj uwagę na to, jak wygląda Twoja gospodarka hormonalna i przede wszystkim układ neurologiczny. Czy nie towarzyszy Ci zbyt dużo stresu, zmęczenia, czy nie jesteś po antybiotykach, czy dzisiaj na pewno zjadłaś zdrowe śniadanie. Takie rzeczy mają największy wpływ na trwałość Twojej aplikacji. Dlatego jeżeli nosisz rzęsy i wiesz, że jesteś tym jedynym przypadkiem w bazie klienta swojej stylistki, której nie noszą się rzęsy, To najprawdopodobniej nie jest wina stylistki. I warto wtedy rozszerzyć wywiad ze stylistką i sprawdzić, co w naszym organizmie jest nie tak, że te rzęsy po prostu nie chcą się dłużej trzymać. Bo uwierz mi, żadna stylistka nie ma w planach zrobić Ci nietrwałej stylizacji. No chyba że się bardzo nie lubicie. Ale tak serio mówiąc, zawsze chcemy zrobić wszystko, aby ta stylizacja była komfortowa, piękna i abyś mogła cieszyć się nią jak najdłużej. I tak na koniec, niecodziennie, jeżeli podoba Ci się to, co tworzę, to bardzo Cię proszę, zasubskrybuj ten kanał. Jako twórcy jest to dla mnie największa motywacja do dalszego tworzenia treści na tym kanale. Tymczasem ja niezmiennie staję na rzęsach. Trzymam za Ciebie mocno kciuki i do zobaczenia w kolejnych nagraniach.